Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jan przywołał do siebie dwóch spośród swoich uczniów i posłał ich do Jezusa z zapytaniem: czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Gdy ludzie ci zjawili się u Jezusa, rzekli: Jan Chrzciciel przysłał nas do Ciebie z zapytaniem, czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? W tym właśnie czasie Jezus wielu uzdrowił z chorób, dolegliwości i uwolnił od złych duchów. Także wielu niewidomych obdarzył wzrokiem. Odpowiedział im więc: idźcie i donieście Janowi to, co widzieliście i słyszeliście. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni i głusi słyszą. Umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię. A błogosławiony jest ten, kto nie zwątpi we mnie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Moi drodzy, kto odrobił zadanie domowe, to wie, o czym dzisiaj będzie, ale jak ktoś nie odrobił, to niech się bardzo nie martwi, tylko tak troszkę można to nadrobić później, bo postaram się jakoś streścić ten fragment, do którego będziemy, będziemy nawiązywać dzisiaj. Jesteśmy w Księdze Liczb, patrzymy się dalej na proroka Balaama i po tej całej historii z oślicą, po tym momencie, kiedy on ją tam właśnie chciał stłuc tą, tą pałką, ale Pan Bóg mu w tym przeszkodził, dociera na miejsce. Dociera na miejsce i okazuje się, że Balaam chce przeklinać Izraelitów. I trzy razy powtarza się ta sama historia. To znaczy Balak, król Moabu, buduje siedem ołtarzy, na których składa siedem ofiar z tłustych jakichś tam cielców, innego różnego jakiegoś tam zwierzęcia, a Balaam odchodzi na bok i szuka słów proroctwa. Ale zamiast przekleństwa płynie z jego słow, ust słowo błogosławieństwa. Zamiast przeklinać Izraelitów, im błogosławi. Powoduje to coraz większą frustrację u Balaka, próbuje jeszcze raz i jeszcze raz. No i na samym końcu Balaam wygłasza to słynne proroctwo, które żeśmy w poniedziałek słyszeli. Widzę go, ale jeszcze nie z bliska. Dostrzegam go, lecz z daleka. Wschodzi gwiazda z Jakuba, nad Izraelem podnosi się berło. Pierwsza w historii zapowiedź tego, że przyjdzie Mesjasz.
I tak na pierwszy rzut oka możemy sobie powiedzieć, że to trzy razy się powtarza dokładnie to samo. I jakby jedyny sens w tym powtarzaniu jest taki, że żeby to tak wzmocnić, wiecie. To jak się, jak raz, to jeszcze wiadomo, że, wiadomo, że to mógł być przypadek, mogło coś nie wyjść. Jak dwa razy, no to trzeba się zastanowić. Jak trzy, to, to już jest coś nie tak, nie? To tak jak w tym przysłowiu się mówi, że jak ktoś ci mówi, że jesteś osłem, to się nie przejmuj. Jak ci dwie osoby mówią, to się zastanów, a jak trzy, to idź na pole i zacznij jeść trawę. No i to dokładnie tak, więc próbuje, próbuje Balaam trzy razy i trzy razy nie wychodzi. I na pierwszy rzut oka te sceny wyglądają niemalże identycznie. Ale są dwie ważne różnice, które sprawiają, że ta lektura odsłania przed nami dużo, dużo więcej. Pierwszą różnicą to są osoby, które występują w tej scenie. Za pierwszym razem, kiedy Balaam składa ofiarę Panu Bogu, yy, po to Bogu, żeby usłyszeć to słowo proroctwa, to jest z nim król Balak i autor natchniony dokładnie pisze: wszyscy książęta Moabu. I bardzo konkretnie to podkreśla, wszyscy. Za drugim razem pisze, że są tam obecni książęta Moabu, ale już rezygnuje z tego pisania, że wszyscy, jakaś ich część. A za ostatnim razem jest tylko Balaam i król Balak. Nikogo innego wokół nich nie ma. Dlaczego tak się dzieje? Moi drodzy, król jest tak samo silny jak jego królestwo. W średniowieczu, jak był feudalizm, to ten król był najsilniejszy, kto miał najwięcej lenników. Bo jak była wojna, to lennik musiał wystawić żołnierza. Jak był pokój, to musiał płacić podatki. Im więcej miał tych lenników, im więcej miał pod kontrolą ziemi, ludzi, tym bardziej był potężny, tym większą armię mógł zebrać, tym większe pieniądze mógł, mógł zyskać na podatkach. Moi drodzy, przed królową Anglii ludzie się skłaniają, gdzieś tam przyjeżdżają do niej prezydenci, jakieś tam koronowane głowy, nie dlatego, że Netflix nakręcił o niej serial, ale dlatego, że stoi za nią ogromny potencjał ludzki, gospodarczy, militarny, polityczny. W tym roku no, tak się zdarzyło, że zmarł taki pan, który się nazywał Henryk Ruszewski. Nie wiem, czy ktokolwiek z was słyszał o panu Henryku Ruszewskim. Przypuszczam, że nie. A jeżeli ktoś słyszał, to pojedyncze osoby na pewno. Natomiast oczywiście to, to ta historia to jest bardziej taki wymysł medialny, to bardziej chodziło o promocję, o reklamę niż o, faktyczne, o fakty. Natomiast pod koniec lat dziewięćdziesiątych, w dziewięćdziesiątym ósmym roku, tak wymyślili sobie taką akcję medialną mieszkańcy Łeby, żeby dokonać secesji od Polski i ogłosić Łebę Wielkim Księstwem Łebskim.
No i zorganizowano wybory, kto będzie pierwszym wielkim księciem tego, tego nowego powstałego księstewka. No i tam był konkurs, były wybory pomiędzy panem właśnie Ruszewskim a panem Stefanem Cysdorfem. No i pan Ruszewski wygrał i został Henrykiem pierwszym Łebskim. Oczywiście to była promocja, natomiast generalnie myślę, że nikt się nie przejął. Ktokolwiek tam był wtedy, nie pamiętam, tam chyba wtedy mój nazwisknik, czyli prezydentem był chyba prezydent Kwaśniewski, tak samo jak ja na nazwisko ma, to raczej się nie przejął, że tam Polsce grozi oderwanie jakiegoś fragmentu terytorium. Natomiast pomyślcie sami, gdyby, nie wiem, królowa Elżbieta druga ogłosiła, że teraz ona będzie panować nad Łebą, to już by się zrobiło tak dziwnie trochę, nie? Bo ona już ma potencjał do tego, żeby faktycznie rządzić jakimś skrawkiem, skrawkiem świata. No właśnie, za królem, o potędze króla decyduje to, jakie, jak silne stoi za nim królestwo. I w tej scenie biblijnej widzimy, jak krok po kroku królestwo Balaka się rozpada, jak opuszczają go ludzie, którzy z nim stali, za nim stali. To jest bardzo ciekawe, moi drodzy, że jak Moabici stają na drodze Izraela, to Pan Bóg nie rozgramia tych Moabitów w jakiś sposób spektakularny, nie zabija ich jakimś uderzeniem pioruna, nie robi tak jak z Sodomą i Gomorą, że jakiś tam, nie wiem, deszcz ognia i siarki spada, tylko daje im czas. Oni mogą się nawrócić, mogą żyć z Izraelitami w pokoju, natomiast to zapalczywość króla Balaka doprowadza do tego, że przegrywają. Kolejni poddani go opuszczają. Balak cały czas słucha tych przepowiedni Baalama, które mówią, jak Izrael jest błogosławiony, jak piękne są twoje namioty, Izraelu, mówi prorok, w tym takim właśnie szale prorockim. I Balak ich słucha, ale nie słyszy. Ale nie słyszy. Słucha, ale nie słyszy. Myśli, że jej przepowiednia jest zależna od niego, od tego, ile ofiar złoży, jak wysoki ołtarz zbuduje, jak tłuste będą te krówki, które tam będzie na tym ołtarzu zabijał. Zupełnie nie zauważa słów, które kieruje do niego Pan Bóg i przez to traci swój autorytet. Wydaje mi się, moi drodzy, że to jest pierwsza ważna rzecz na dzisiaj, to znaczy autorytet. To jest dla nas bardzo ważne. Autorytet, tak w kontekście sprzeczności, to jest rzecz, która jest bardzo zdradliwa, bo można ze swojego autorytetu korzystać w dobrych celach, ale można też swój autorytet przeżywać troszeczkę inaczej, to znaczy mieć ogromny wpływ na innych, na ich wybory, na ich decyzje i skrupulatnie z tego wpływu korzystać, jednocześnie wmawiając sobie, że szanujemy wolność drugiego człowieka, że no przecież ma wolny wybór. No tak, ma wolny wybór, ale nie daj Boże, żeby zrobił coś nie po mojej myśli.
Trochę, trochę studentów tu dzisiaj jest na mszy, więc to przed wami jest taki moment ważny w waszym życiu, mianowicie ślub. Ja czasem patrzę, jak to się dzieje u nas w duszpasterstwie. Ja mówię o takich rodzinach naprawdę głęboko wierzących, takich rodzinach, w których ten Pan Bóg naprawdę zajmuje ważne miejsce w rodzinie. I bardzo często się spojawiam, spotykam z taką historią, że jak przychodzi do rozmów o weselu, to wygląda mniej więcej tak rozmowa o weselu z rodzicami. No słuchaj, to oczywiście my szanujemy wasz wybór. To jak chcecie zrobić wesele, dostosujemy się, nie, to jest wasze wesele, nie nasze. Ale wypadałoby zaprosić tam ciocię Monikę jakąś tam, wujka Kazia, kuzyna Piotra i tak dalej. I lista się zaczyna układać, czterdzieści nazwisk. I co z tego, że ta młoda para ich nie widziała od trzydziestu lat? Co z tego, że jest pandemia i oni chcą zrobić wesele tak kameralnie na trzydzieści osób i zaprosić tylko najbliższych? Nie daj Boże, żeby nie zaprosili. Nie daj Boże, żeby nie zrobili wesela na dwieście osób i żeby wszyscy nie przyjechali. To se sami płaćcie za to wesele. My się nie dokładamy nic a nic. Nie? Trochę tak to wygląda. To nie jest, moi drodzy, historia wyssana z palca, to autentycznie miała miejsce. Yy, to aż szkoda gadać, ale często się zdarza tak, że to młodzi studenci na przykład chcą wesela bezalkoholowego, a jak rodzice słyszą, ludzie, co sąsiedzi powiedzą? Matko, że nas nie stać? Że w takiej biedzie żyjemy? Że nas na flaszkę nie stać, żeby na weselu? To przecież, Boże, przecież małżeństwo wam się nie uda. Nie wiadomo, czy ważne w ogóle wtedy. Nie? I ja nie mówię o właśnie o jakichś skrajnych przypadkach jakiejś patologii. Ja mówię o zdrowych, normalnych, zwyczajnych rodzinach. Takich, w których jest dużo ciepła, miłości, życzliwości, wzajemnego dobra, w którym ludzie się słuchają nawzajem. Ale jak przychodzi do tego, że ktoś powie mi nie, to nagle jest matko, co z tym robić? Żeby być uczciwym, to muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o budowanie takiego fałszywego autorytetu, to najlepszymi specjalistami w tej dziedzinie jesteśmy my, księża. Nie ma lepszych. Nie ma. Bo bardzo często my nasz autorytet kapłański budujemy na takiej podstawie tego, ile ludzi przyszło na sumę w niedzielę, jakie remonty zostały ostatnio zrobione w kościele, albo tego, jaka była frekwencja na kolędzie. Tak, to są, to nie jest tak, że to nie są sprawy ważne. To są sprawy ważne, owszem, ale one są konsekwencją czegoś, a nie na odwrót.
To, ile osób jest w niedzielę na mszy świętej, wynika z tego, jaka jest wiara w parafii, a nie z tej obecności wiara się zrodzi. To działa w drugą stronę. Jeżeli my się skupimy tylko i wyłącznie na liczbach, słupkach, remontach, farbach na ścianie i tak dalej, to możemy stracić to, co jest najważniejsze w tym wszystkim, czyli, czyli spojrzenie Boga. Ja jestem po prostu, ja się jeżę cały wewnętrznie, jak tak słyszę o takich właśnie imprezach na stadionie. Nie, to nie mówię, że one są złe, nie w, nie w tym sensie, ale bardzo często jest tak, że właśnie stadion pełen młodych ludzi, którzy przychodzą wielbić Pana, nie śpiewać, grać na fujarkach, cymbałkach, bębenkach i tak dalej. I co dalej? I co dalej? Przychodzą, bo trzeba wbić pieczątkę do książeczki, bo idą do bierzmowania. No i, i tyle, nie? Wychodzą i, i nic się nie zmieniło w moim życiu. Nic się nie zmieniło. Nie mamy żadnej propozycji dla nich. Prawdziwy autorytet zaczyna się wtedy, kiedy my zaczynamy od podstaw. Zaczynamy od spotkania człowieka z Panem Bogiem. A cała reszta jest jego konsekwencją. To są wszystko narzędzia. Czy użyjemy takiego, czy innego, wszystko jedno. Źródłem naszego chrześcijańskiego autorytetu, moi drodzy, jest tylko i wyłącznie jedno. Posłuszeństwo Panu Bogu. Posłuszeństwo Panu Bogu. Mówimy o tym w czasie rekolekcji właśnie o sprzecznościach, o tym, jak się w nich odnaleźć, jak sobie z nimi radzić. Zwłaszcza wtedy, kiedy ta sytuacja dookoła nie pozwala nam na jakiś jasny osąd. No to skąd ten jasny osąd brać? Kiedyś mój przyjaciel miał taką sytuację. Ja byłem wtedy na studiach w Rzymie, zadzwonił do mnie i mówi, no słuchaj, tak wynikła sytuacja, że się strasznie pokłóciłem ze swoją narzeczoną. Jechaliśmy razem samochodem, no i potwornie żeśmy się pokłócili. Ona powiedziała, no zatrzymaj się tutaj, wysadź mnie. Otworzyła drzwi, zdjęła pierścionek, rzuciła we mnie tym pierścionkiem, poszła w długą. Nie? I ja czuję, że miałem rację, że to ona nie miała racji, nie? Ale co ja mam teraz robić? Nie? Czy nie wiem w ogóle, co mam teraz robić. No ja mówię mu, słuchaj, no daj, daj sobie czas, spokojnie, wiesz, pojedź do domu, odsapnij, niech emocje odpadną, u niej też opadną, spokojnie, wieczorem do siebie gdzieś tam zadzwonicie, pogadacie, wszystko będzie dobrze. Ale prosto po tej rozmowie ja rozmawiałem w zasadzie z zakrystii, bo była msza święta. I, i wszedłem na mszę świętą i słyszę, i słyszę takie czytanie w, jako pierwsze czytanie. Nie zasmucajcie Bożego Ducha Świętego, którym zostaliście opieczętowani. Niech zniknie spośród was wszelka gorycz, uniesienie, gniew, wrzaskliwość, znieważenie wraz ze wszelką złością. Bądźcie dla siebie nawzajem dobrzy i miłosierni. Przebaczajcie sobie, tak jak i Bóg wam przebaczył w Chrystusie.
Jak tylko wyszedłem z tej mszy świętej, pierwsze co, to wziąłem telefon, dzwonię do niego, mówię, jedź w tej chwili i przepraszaj. No ale jak to nie moja wina? Nieważne. Nieważne. Jedź. Mówi, a dlaczego tak mówisz? Powiedziałem mu, jakie słowo było w, na, na mszy świętej. Mówi, coś w tym jest. W czerwcu teraz, dwudziestego dziewiątego czerwca przyszłego roku będą mieli dziesiątą rocznicę sakramentu małżeństwa. Także, także dla mnie to jest piękny, piękny przykład tego, jak posłuszeństwo Panu Bogu nawet wbrew logice może być, może być skuteczne. To tyle, jeśli chodzi o autorytecie. Autorytet i o te osoby, które występują w tej scenie. Ale jest jeszcze jedna różnica, która te trzy błogosławieństwa Baalama rozróżnia. Ona jest taka bardzo subtelna, bo za pierwszym razem, kiedy Balaam głosi swoje błogosławieństwo, to pisze tam autor natchniony, że znajduje się w miejscu nazwanym Bamot Baal. Za drugim razem jest na górze Pisga, tak się nazywa ta góra. Nie, że zimno, tylko tak się nazywa. I za trzecim razem znajduje się na szczycie Peor. I jeśli popatrzymy sobie na mapę, to się okaże, że to jest jedno i to samo miejsce, czyli góra Nebo. Ta góra przemienienia. I tutaj moja teoria o tej różnicy mogłaby lec w gruzach, ale nie do końca. Bo Bamot Baal to znaczy wyżyna Baala. I popatrzcie, za pierwszym razem jest na wyżynie, za drugim razem wchodzi na górę, a za trzecim razem jest na szczycie. Pnie się coraz wyżej. Za każdym razem, za każdym błogosławieństwem próbuje wejść wyżej i wyżej i wyżej. Góra Nebo to nie jest taki klasyczny wierzchołek, to jest taki, raczej taki masyw. Nie wiem, tutaj w okolicy nie ma, ale jak ktoś kiedyś pojedzie do Wrocławia, to niech sobie wejdzie na jakąś wieżę kościoła, jak będzie można zwiedzać, i tak w oddali widać taki samotny masyw góry Ślęży. I to widać, że to nie jest taki trójkącik, tylko tam są różne wzniesienia. Więc oni wchodzą coraz wyżej, starają się wejść coraz wyżej. Góra to jest miejsce spotkania Boga z człowiekiem. I oni są przekonani, że jeżeli Pan Bóg nie daje się nagiąć ich woli, że jeżeli Pan Bóg nie dostosowuje się do ich pragnienia, ich myśli, to znaczy, że jeszcze są za nisko. Jak wejdą wyżej, to opanują Pana Boga. To tak samo, to samo przyświecało budowniczom wieży Babel. Jak wysoko zbudujemy wieżę do nieba, to będziemy kontrolować Boga. Oni wejdą wyżej, to to wtedy na pewno Pan Bóg przeklnie Izraelitów. A gdzie wtedy są Izraelici? W Dolinie Jordanu. To jest depresja. To jest jeszcze poniżej poziomu morza. Jedni próbują sięgnąć nieba, drudzy są tam, gdzie Pan Bóg ich postawił. Ale wygrywają ci, którzy są nisko. I moi drodzy, to jest drugi temat, który bym chciał dzisiaj poruszyć, mianowicie pokora.
No właśnie, czym ta pokora jest? Ojcowie Kościoła wielcy Jan Chryzostom, Jan Kasjan, Grzegorz Wielki porównywali grzechy do chorób. I mówili, że pycha jest podobna do takiej choroby, która się nazywa puchlina wodna. O co chodzi z tą puchliną wodną? Więc starożytni puchliną wodną nazywali każdą chorobę, która powodowała obrzęk. Jeżeli nagle w tym takim ludzkim ciele, które jest bardzo harmonijne, bardzo piękne, nagle pojawiał się jakiś obrzęk, czyli na przykład głowa była za duża, ręka była za duża, noga była za duża, nie pasowała do reszty, wydawała jak się doklejona od innego człowieka, to to była puchlina wodna. I to jest, moi drodzy, pycha. Pycha to jest gabinet krzywych luster. Pycha polega na tym, że nie widzę siebie takiego, jakim jestem naprawdę. Tylko widzę siebie albo za wysokiego, albo za niskiego, albo za grubego, albo za cienkiego. Nie takiego, jak jestem naprawdę. A pokora? A pokora to jest idealnie równe lustro. To jest takie lustro, które odbija wszystkie moje wady, każdą zmarszczkę, każdy jakiś defekt, ale też wszystko, co jest we mnie dobre, wszystko, co jest we mnie piękne. Moi drodzy, w centrum Ewangelii jest człowiek, ale Pan Jezus, popatrzcie, że jak człowieka wydźwiga, jak słyszeliśmy dzisiaj w Ewangelii, popatrzcie, niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą. Pan Jezus nie daje człowiekowi jakichś specjalnych umiejętności, jak bohaterom komiksów. Ci ludzie nie zaczynają latać, nie mają laserów w oczach, nie mają nadprzyrodzonej szybkości albo siły słonia. Nie. Oni mają to w sobie. Człowiek widzi, umie widzieć i Chrystus przywraca mu wzrok. Człowiek potrafi chodzić i Chrystus pozwala mu chodzić. Człowiek jest stworzony do tego, żeby był zdrowy, żeby mógł się cieszyć tym życiem. Więc trędowaci zostają oczyszczeni. Człowiek ma uszy, więc głusi zaczynają słychać. Pan Jezus wyciąga z człowieka to, co już w nim jest, dobrego, pięknego, fantastycznego, cudownego. I o to chodzi, moi drodzy, w pokorze. W pokorze chodzi o to, żeby odkryć w sobie ten potencjał, to dobro, to piękno, tą świętość, która już we mnie jest. Już we mnie jest. Jak byłem w gimnazjum, ja byłem takim rocznikiem doświadczalnym, bo to jestem pierwszym rocznikiem, co poszedł do gimnazjum. No i tak testowali na nas różne rzeczy i pani dyrektor wymyśliła, że będzie testować metodę projektu. Młodzież to już pewnie go zna, ale jak ktoś jest starszy, to generalnie chodziło o to, że klasa została podzielona na takie sekcje: historia, biologia, fizyka, chemia i był jeden temat, niesamowicie ogólny. Myśmy mieli temat woda. I teraz każda grupa miała przygotować coś o tej wodzie, co se tam wymyśli, ale pod kątem chemii, biologii, historii, fizyki i tak dalej, i tak dalej.
I jak było dzielenie do grup, to ja byłem chory wtedy. I jak wróciłem po chorobie do szkoły, jak zobaczyłem, jaką grupę dostałem, no bo się wszyscy podobierali, a ci, co zostali, no to, to w jedną grupę. I to do, takiej, do takiego przedmiotu, co tak był mało lubiany. Do fizyki żeśmy trafili. Ja kompletnie nie rozumiem takich przedmiotów ścisłych, naprawdę. Ja byłem dobry w historii, w polskiej, a tak, ale fizyka to jest dla mnie to czarna magia, nie? Ja do dzisiaj nie wiem, dlaczego tam jest takie zadanie, że jak się jedzie na ciężarówce i upuści się jabłko, to ono spadnie w to samo miejsce. Nie pytajcie się, ja tego nie rozumiem. Nie, to jest dla mnie jak magia, że to tam, że to nie poleci dalej albo nie, nie, nie wcześniej. Nie? To nie, nie, nie moja bajka. No ale no trafiliśmy do tej fizyki. Patrzę na kolegów, z którymi miałem to robić. Średnia ocen tak na poziomie dwa dwa. Nie? Generalnie to tak... Oni średni byli do nauki. Nie? Fajne chłopaki, myśmy się lubili bardzo, ale tak jeśli chodzi o naukę, to słabą. Natomiast mieliśmy nauczycielkę, która miała właśnie ten, ten pedagogiczny dar. Wyciągać z człowieka to, co najlepsze. Przez sześć miesięcy żeśmy robili ten projekt i tak z mojej takiej kariery edukacyjnej w szkole to było naprawdę jedne z najlepszych sześciu miesięcy. Ona zauważyła, co ci faceci potrafią, co ci chłopacy potrafią, a potrafili, manualnie potrafili niesamowite rzeczy. I zbudowaliśmy w ramach tych zajęć model lodowca. Dwa na dwa metry podstawa i dwa metry wysokości ze styropianu. On się otwierał, otwierał się na boki, otwierał się w poprzek, tam były ledy jakieś pozakładane, tam się świeciło, było wszystko poopisywane, jakieś tabliczki pomalowane, tutaj kocioł lodowcowy, tu ten język, tu coś tam i tak dalej. To było tak niesamowite. Niedawno byłem w gimnazjum tam odwiedzić nauczycielkę i ona ma dalej ten model u siebie tam w gabinecie fizycznym. To jest niesamowite po prostu. I to było cudowne, ale ona potrafiła zobaczyć, co oni potrafią. Wyciągnąć z tych dzieciaków naprawdę to, co było w nich najpiękniejsze. Najpiękniejsze. I na tym polega pokora. Jak tą pokorę, moi drodzy, zdobyć? Na samym końcu tej historii o Balaamie, nim on wygłasza tą ostatnią, y, ostatnie błogosławieństwo, to jest taki fragment, kiedy mówi autor natchniony tak. Gdy Balaam spostrzegł, że dobre jest w oczach Pana błogosławienie Izraela, nie odszedł wcale, jak przedtem, aby szukać wróżb, lecz twarz obrócił ku pustyni. Gdy więc podniósł oczy i zobaczył Izraela rozłożonego obozem według swoich pokoleń, ogarnął go Duch Boży i zaczął głosić swoje pouczenie, mówiąc.
I tu pada to pouczenie, to słynne proroctwo. Obrócił twarz ku pustyni. Kardynał Robert Sarah powiedział kiedyś, że żaden prorok nigdy nie spotkał Boga, nie wycofując się w samotność i milczenie. I żeby odnaleźć pokorę, my musimy stworzyć sobie taki klimat właśnie samotności i milczenia. To nie chodzi o to, moi drodzy, żeby teraz rzucić wszystko i pojechać w Bieszczady i tam sobie, nie wiem, zrobić jakąś pustelnię i, i całymi godzinami żyć w dziczy i w samotności. Chodzi o naprawdę chociażby drobną przestrzeń. Yy, ilu z nas ma tak, że jak się kładzie spać, to coś tam musi grać? Jeszcze się położę do łóżka, jeszcze tam jakiś serial, jeszcze coś tam, jeszcze włączona komórka. Ilu z nas ma tak, że jak wstaje rano, to takie pierwsze dwa, dwie czynności odruchowe. Się wciska power na radiu i na ekspresie do kawy i gdzieś dziesięć, później, dziesięć minut później dopiero człowiek zaczyna kontaktować, co się dzieje. Ilu z nas ma tak, że jak jeździ samochodem, czy chodzi, chodzi po ulicy, to słuchawki w uszach, włączone radio. My się strasznie boimy ciszy. W ogóle tej przestrzeni ciszy sobie często nie zostawiamy. Absolutnie. Nie zostawiamy jej dlatego, że my się ciszy boimy. Bo w ciszy poznajemy siebie właśnie takimi, jakimi jesteśmy naprawdę. My się boimy tej ciszy, bo boimy się, że znajdziemy tam coś, co nam się nie będzie podobać. A ja wam mówię, nie bójcie się, bo znajdziecie tam coś, czego się naprawdę nie spodziewacie. Dużo piękniejsi jesteście, święci, bardziej święci, mądrzejsi, dużo lepsi, niż jesteście w stanie sobie wyobrazić. Ale trzeba ciszy do tego, żeby to odkryć, żeby to zobaczyć. Jak będziecie w niedzielę iść na mszę świętą, pójdźcie sobie sami. Pójdźcie taką drogą, gdzie jest mało samochodów. Jakoś, nie wiem, gdzieś tutaj chodziłem sobie na spacer wzdłuż tych murów, tam jest dużo zieleni, takie są uliczki trochę bardziej puste. Pójdźcie sobie tak drogą naokoło, tak żeby nie spotkać nikogo znajomego. Żeby droga od wyjścia z domu do wejścia tu do kościoła, żeby była w ciszy. Wyłączcie telefon, zobaczycie, jak wtedy przeżyjecie mszę świętą. To będzie zupełnie inna jakość. Zróbcie sobie tak, żeby niczego nie słuchać, nie, nie zaburzać sobie gdzieś tam tej ciszy na godzinkę przed snem. Żeby wyłączyć telefon, żeby wyłączyć komputer, telewizor, radio, już nic nie słuchać. Żeby pójść, nie wiem, do łazienki się umyć bez radia, nie? Bez jakichś tam polepszaczy nastroju, nie? Zobaczcie, jakie to jest piękne. Jaka ta cisza jest piękna. I moi drodzy, yy, i wtedy odkryjemy pokorę. Wtedy odkryjecie, czym prawdziwa pokora jest. A jak odkryjecie, czym prawdziwa pokora jest, to wtedy naprawdę za siedem dni W przyszły czwartek, jak tu przyjdziecie na pasterkę, tutaj chyba będzie szopka, nie wiem, ale tak mi się wydaje, bo jakaś konstrukcja tu stoi, to, to jak zobaczycie tą szopkę, to naprawdę zupełnie inaczej będziecie na nią patrzeć. Tego wam, moi drodzy, z całego serca życzę. Owoce rekolekcji, moi drodzy, nie zależą od głoszącego, tym się pocieszam, ale właśnie od tego, co z tymi rekolekcjami zrobimy. Więc bardzo was zachęcam do tego, żeby to, co żeśmy tutaj wspólnie mówili, co żeśmy przeżywali, żeby to było dla nas jakimś punktem wyjścia do, do jakiejś refleksji, do jakiegoś spojrzenia, do tego, żeby w tym gąszczu sprzeczności znaleźć swoją własną, osobistą drogę do Boga. Amen.